Doda, 36 l. Obejrzała film Sylwestra Latkowskiego, 53 l. Na swoim Instragramie zapoczątkowała dyskusję po seansie. Niespodziewanie zeszło na temat jej byłego męża, którego nazwisko padło w debacie. Rabczewska-Stępień zaskoczyła wyznaniem. Reportaż Latkowskiego budzi ogromne emocje. Ma to zapewne związek z tym, że wmieszał w sprawę sporo celebrytów. W debacie po wyemitowaniu Nic się nie stało Latkowski zaapelował do gwiazd, by przerwały milczenie. Padły nazwiska Szyca, Wojewódzkiego, Bieniuka czy Majdana. Większość z nich już zdążyła wydać w tej sprawie oświadczenia, odcinając się od Zatoki Sztuki i grożąc Latkowskiemu sądem. Radek Majdan poinformował, że to stek bzdur, a on nawet nie był bywalcem tego miejsca. Chciałem zdecydowanie zaprzeczyć jakimkolwiek moim kontaktom z właścicielami tego miejsca oraz z innymi osobami oskarżonymi w tej sprawie. Co więcej, nie byłem bywalcem tego miejsca. Pan Sylwester Latkowski w sposób kłamliwy i bez żadnych podstaw wplatał mnie w tak bulwersującą sprawę. Zakładam, że wymienienie mojego nazwiska w trakcie łaczenia na żywo po emisji filmu wynikało z rozemocjonowania i stanowiło oczywistą pomyłkę, napisał Radosław. Dokument obejrzała także jego była żona, która na swoim Instagramie zapoczątkowała burzliwą dyskusję na ten temat. Co sądzicie o najnowszym filmie Nic się nie stało, a co najważniejsze, o tym, co padło na debacie? Zapytała fanów. Zaroiło się oczywiście od komentarzy. Ludzie mieli różne zdania, bo sprawa raczej nie jest jednoznaczna. W pewnym momencie zeszło na temat Majdana. Nie wiem, co mam sądzić, ale padły mocne słowa, także pod adresem człowieka, którego chyba bardzo dobrze znasz. Ciekawe, co ty o tym sądzisz? Zapytał ją jeden z fanów. Na odpowiedź Rabczewskiej nie trzeba było długo czekać. Celebrytka stanęła w obronie Radka, ale zrobiła to w swoim stylu. Majdan jest seksoholikiem, nie pedofilem. Mam nadzieję, wypaliła.